So much the better.
This won't be easy. Usingen's a chaos stronghold now. They'll have the supplies well guarded.
Time to pay for what you've stolen, Khazakidum.
You look ridiculous. Stop.
O kurwa.
To było dobre.
Chaos Warriors breathe his last.
Oh, baby, triple!
Excuse me?
Podoba mi się to.
Kurwa, ilu? Ilu rozjebałem? <laughs> 6, 7? 8! Rekord!
9! 9! Ile?
Ile?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Jak zginiesz, to się nie możesz odrodzić, nie?
Nie wiesz, co się na mnie rzuciło!
Ja pierdolę.
O.
Widzisz, Marble jak gra na spokojnie potrafi wygrać grę.
Ale już tam było przy tej bramie, już było gorąco, nie?
<laughs> Było gorąco.
Ja podnoszę! Podnoszę Lloyda, potem podnoszę Marbura, potem Radek wpada.
Ja Lloyda złapałem na ostatnim HP dosłownie, tam na tej arenie.
Na szybko, szybko jeszcze potem używam, leczę Marbura, Lloyda, kurwa.
<laughs> Wszystko naraz, na spokojnie.
Nie pomyślałbym, że będę się cieszył z kufra bohatera, nie? Czy tam tego.
Chłopa.
Chłopa, no. <laughs> No bohatera, byliśmy bohaterami.
Uczę się od ciebie. Kurwa.
<laughs> Ja pierdzielę, co za pieprzony fart. Widziałeś to, krzaku?
Nie, znaczy patrzyłem nie. Chodź tu, Jacksona, chodź tu. Widzisz tamtego szczura na górze z dagerami? Idź do niego. Dobrze. Sorry, ale ja bym poszedł i bym zginął.
Ale nie, nie widziałeś, co zrobić.
Lepiej, żebym Jacksona to brał.
Wyciągnął broń do niego, strzelił, szczur był szybszy. Szczur był szybszy niż pocisk. Tak jest za każdym jebanym razem. Ej, tam są dwie potionki szybkości.
Ty, zajebisty pomysł.
Stary, tak pijesz potionkę jak cię pięć szczurów otacza, zajebisty pomysł.
No ale ja nie mówię.
Chcesz amunicję?
Nie rozwalaj tej skrzynki, proszę.
Kurwa!
Gruby spadł, musisz się cofnąć po grubego. Szybko.
Znaczy, ja myślałem, że to mogę do was zaskoczyć, ale chyba nie mogę.
Shaxona, cofnij się po niego szybko, no biegnij na dół i wróć się standardową trasą.
Wróćcie, wróćcie, tam na wykrzyknik, nie! No przecież on udaje po prostu!
Sorry, gruby.
Nie zrozumiałem!
Umarł? Umarł.
Tak, ale ja bym to jeszcze nie przechodził. Idzie ten, skarbniczek.
Tak, właśnie. To sobie pytanie poćwicz.
Uniknąłeś?
Tak, ale...
Nie, no tu jest.
Tak, uniknąłem, ale czekaj.
Tu się... Co? Co?
Ale no nie da mi poćwiczyć, on to robi specjalnie!
Ja unik zrobiłem!
Wyżej, tak dalej.
Shaxona.
O.
Nie zapędzasz się troszeczkę?
To.
To się należy Alt F10.
Wykrakał.
Jak?
Alt F10 mi nie rusza, nie wiem czemu. Nie ma.
Ja. Tu jest amunicja, jakby ktoś chciał.
Runner. Hunter chyba gdzieś tu lata.
Jest.
Ja.
Że tak mnie trochę wkurwia, bo ja do niego strzelałem.
O, leży tutaj obok Shaxona. I kościółku też tu leży.
Elo Shaxona. O kurwa.
Plecy masz, plecy masz!
Mam wrażenie, że chyba mu nie możemy te szynery zabić jak najszybciej.
Kurwa duży!
Ale mu baran.
Ach, za dużo tego jest!
You're the last one. Complete the mission.
Dobra, po misji.
Nie, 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 gruby dzielnie ich młotkuje.
No to zaraz zobaczymy.
<laughs> Koniec
Ile dajesz?
Kończy mi się...
drogi!
Ja daję 30 sekund maksymalnie, jak coś.
Kończy mi się miejsce.
5 sekund, 5 sekund. Jak się broni dzielnie! Koniec.
Przyparli go do muru, byku.
Ale armia! Byki to oni są.
<laughs> Patrz, jeszcze dobiegają! O Boże,